Hej, witam się z Wami w niedzielę. A, już jest południe. Ja nagrałam dla Was jeden film, taki był plan, <laughs> żeby nagrać jeden film i już mieć, powiedzmy, z głowy i wiecie, jak będę chciała, to po prostu będę używała tych rzeczy, także pewnie niedługo się też um, pojawi na kanale. Zjadłam śniadanie, teraz przychodzi czas na ogarnianie, tak jak sobie zaplanowałam. Tak muszę ogarniać, powiem Wam, że mnie irytuje, jak dużo rzeczy leży, natomiast dużo rzeczy właśnie leżało ze względu na film, no i też na pewne porządki w domu, także mam nadzieję, że dzisiaj to ogarnę i w końcu zrobi się porządek i będę mogła wiele rzeczy pochować i wiecie, pozbyć się z widoku tego, bo mnie to po prostu irytuje. Tak, jeżeli chodzi o usta, to wyglądają tak. Mm, powiem Wam, że ja się obudziłam rano i tak myślałam, hmm, takie mogłyby być większe. Jedyne co to tutaj mam e, siniaki. Takie generalnie takie lekko fioletowe, nie wiem, czy to widać tutaj. W każdym razie ogólnie wszystko jest ok. <laughs> Aż jestem zaskoczona, bo chyba za pierwszym razem miałam takie, wiecie, tutaj, ale to takie siniaki, że aż na brodę mi po prostu poszły tutaj i, i z drugiej strony, więc to było trochę widoczne. A i zazwyczaj też te usta były właśnie takie bardzo mm, opuchnięte mm, przez kilka dni. Właśnie tam, gdzie były, wiecie, nakłuwane. A dzisiaj mam wrażenie, że w ogóle nie. Że już wszystko, znaczy delikatnie jeszcze czuję, mm, wiecie, jak na przykład tak zrobię, to czuję jeszcze właśnie po bokach, ale ogólnie to wszystko już jest okej. Więc jestem zaskoczona, ale to był chyba dobry moment po prostu, że nie bolało, bo na to nie ma reguły. Czasem boli, czasem mniej. Właśnie koleżanki mi też mówią, że nie wiem, nie wiedzą dlaczego, od czego to zależy tak naprawdę, więc... Więc tak, mm, tyle w kwestii ust, a ja się właśnie zaraz biorę za sprzątanie, póki jeszcze jest widno, póki jeszcze mogę. Uwielbiam po prostu właśnie, kiedy wszystko jest zrobione. Chcę to właśnie zrobić jak najszybciej, żeby jeszcze się nacieszyć tym dniem, bo właśnie jak jest mm, widno, to ja najwięcej mam wtedy, wiecie, energii yy, i w ogóle strasznie mnie cieszy to, że nawet sprzątam, czy robię takie rzeczy, to jakoś tak yy, bardzo lubię. A w ogóle zrobiłam sobie dzisiaj też taki inny makijaż. Ja nie wiem, czy to widać, bo <laughs> słuchajcie, próbowałam ustawić tak aparat, jak nagrywałam film i nie mogłam znaleźć dobrego światła, więc generalnie ja nie wiem, czy to widać, natomiast mnie się bardzo podoba, dlatego że w ogóle praktycznie nie użyłam pudru, użyłam takich kosmetyków mokrych, jakie miałam, to znaczy, wiecie, takich kremowych, tak? Kremowy bronzer, kremowy rozświetlacz i takich rzeczy i nie przypudrowywałam tego, więc bardzo mi się podoba ten efekt, ale jestem ciekawa, jak długo też to się utrzyma. Co prawda mm, nie, nie jest to takie do końca suche, wiecie, jakbym przypudrowała wszystko, ale nie jest też takie bardzo lepiące, więc no jestem ciekawa, jak, jak to się zachowa w ciągu dnia. Ale bardzo mi się podoba taki bardziej taki naturalny i świetlisty efekt. To tak, dobra. Także <laughs> już się przywitałam, powiedziałam Wam mniej więcej, jaki jest plan tego dnia. Także ja się zabieram teraz za sprzątanie.
Pochowanie tych wszystkich rzeczy, które musiałam wyjąć, żeby nagrać te filmy. No i tak, i pewnie Wam pokażę coś jeszcze w międzyczasie, co tu będę, co tu będę robić, zmieniać. I biorę się za robotę. Znacie tę zasadę, że jak możecie coś zrobić w dwie minuty, to zróbcie to od razu, zamiast yy, zapisywać to w kalendarzu albo odkładać na później, bo dłużej zapisujemy to w kalendarzu niż robimy. I słuchajcie, poszłam zmienić pranie, znaczy pościel, mm, wstawić pranie, wyjęłam klej i skleiłam w końcu wszystkie skówki od pędzli, które mi się odklejały i czekały na, na to jutro, które nigdy nie nadchodziło. I przykręciłam, znaczy wbiłam po prostu gwoździe i powiesiłam sobie stację pogodową za okno. I trwało to dosłownie chwilę i już przynajmniej jest zrobione, więc jestem z siebie dumna, bo robię takie rzeczy, wiecie, które mm, odkładałam na później, a które naprawdę nie zajęły dużo czasu, także jestem z siebie dumna i jestem po prostu w takim ferworze, wiecie, <laughs> naprawiania wszystkiego, poprawiania, sprzątania, więc zabieram się dalej za resztę, resztę rzeczy, ale takie niby pierdoły, ale wiecie, cały czas to wisi, że cały czas ta stacja stała i mówię, no kiedyś muszę ją powiesić. No i w końcu powiesiłam, także zasada dwóch minut, pamiętajcie.
I'm looking back at you, back at you, but you won't stop chasing. Don't make me look back no more. No review mirrors here. I'm about to fall if I run through all these barriers. Barriers. Don't make me look back no more. Try to make me fall, yeah. Don't make me look back no more. No review mirrors here. I'm about to fall if I run through. Try to make me fall, yeah.
Słuchajcie, jest sukces, zasłony wiszą. Było z tym trochę problemów, bo mam złe żabki przy tym karniszu, więc musiałam się trochę namęczyć, ale stwierdziłam, że muszą jakoś wisieć, więc jakoś wiszą. I wydaje mi się, że wygląda to bardzo ładnie. Ciężko jest mi tutaj światło ustawić, bo tu jest teraz ciemno po prostu, ale wydaje mi się, że ładnie to wygląda. Tak dodały trochę miękkości. No i tak, na razie tak będzie, po prostu. Zobaczymy, jak mi się znudzi, to, to coś innego może wymyślę, ale na razie wydaje mi się, że tej kanapy też ładnie wygląda, że ta szarość tak się komponuje tutaj. O. Mówię, no ciężko ze światłem jest, ale wszystko jest takie szare. To aparat wybija trochę, no ta kanapa jest szara, nie jest różowa, więc nie wiem <laughs> dlaczego tak to wygląda, ale No o, mniej więcej tak. Także sukces. Trochę się zmęczyłam, wiecie, bo no tak jak mówię, te żabki no nie są zbyt dobre, więc nie miałam jak tego zahaczyć. Więc następnym razem, jak je będę zdejmować do prania, to przy okazji je skrócę, bo one mają trzy metry na długość, są za długie. A po drugie mm, postaram się kupić jakieś inne zapięcia po prostu i założyć na te haczyki, żeby trochę było lepiej mi zakładać, ale to już następnym razem. Tak. O coś, aha, właśnie miałam Was jeszcze zapytać y, o to, czy ktoś ma z Was parownicę, czy coś takiego do, wiecie, do prasowania ubrań, ale takie w ręce po prostu lekkie, małe urządzenie, które prasuje parą. Czy ktoś z Was to ma i może polecić? Bo powiem Wam, że ja bardzo rzadko prasuję, bardzo tego nie lubię, dlatego jak już prasuję, to raz kiedyś i to musi się nazbierać trochę rzeczy, no ale te zasłony musiałam przeprasować teraz i, i się zastanawiam, czy taka parownica dałaby radę z zasłonami, czy niekoniecznie, mm, i lepsze jest żelazko zwykłe. Czy ktoś z Was ma i może mi doradzić, to dajcie znać, bo jestem ciekawa, czy to się sprawdza, wiecie, do wszystkiego, czy tylko do takich delikatnych rzeczy, koszule, ale na przykład dżinsy to już też niekoniecznie. W ogóle czuję się, jakby była wiosna. Zrobiłam, mam wrażenie, wiecie, wstałam i tak posprzątałam, robiłam różne rzeczy, wszystko, co kiedyś wymyśliłam, że zrobię, to dzisiaj zrobiłam. I czuję się, jakby była wiosna, bo takie wiosenne porządki, słuchajcie, okna otwarte, mieszkanie się wietrzy, jest tak ciepło, jest tak przyjemnie, świeci słońce, więc w ogóle czuję się, jakby była wiosna, jest środek zimy jednak. Więc no ja bym jeszcze życzyła sobie, żeby popadał śnieg, żeby był mróz i żeby było pięknie, ale dzisiaj jest taki dzień, no wyjątkowy. Więc fajnie, że się z tym obrobiłam, zmieniłam sobie też pościel, tak jak mówiłam, no po prostu jest tak wiosennie już, dziwnie. A w ogóle jeszcze prasowałam i tak w międzyczasie pomyślałam, że mogłam sobie włączyć jakiś film na YouTubie i powiem Wam, że ostatnio przeżywam albo jakiś kryzys. Znaczy generalnie mm, zrobiłam trochę małe porządki, ale też zauważam po sobie, że ja bardzo ostatnio jestem wybiórcza, jeżeli chodzi o filmy na YouTubie i mam też wrażenie, że ciężko mi znaleźć jakieś treści, które mnie interesują i nie wiem, co się zmieniło, czy po prostu... Znaczy wiecie, ja zawsze szanowałam swój czas i nie lubię go spędzać nad czymś, co jest trochę dla mnie albo bezwartościowe, albo bez sensu, albo w tym czasie mogłabym zrobić coś innego, więc staram się i tak bardzo racjonalnie do tego podchodzić, mm, właśnie wybierać tylko treści, które mnie interesują. Natomiast ostatnio jest ich coraz mniej i, i czasami nawet nie mam co oglądać. Słuchajcie, filmy jakieś, wiecie, jakby mam w subskrypcjach, pojawiają się, ale to nie jest coś, co mnie interesuje, więc bardzo mało ostatnio e, oglądam takich rzeczy. Jest oczywiście, wiecie, kilka kanałów, które oglądam zawsze i co by, co by te osoby nie wrzuciły, to i tak oglądam. Natomiast takich dodatkowych rzeczy to jakoś tak niespecjalnie. Mm, a jeszcze Ola M nagrała wczoraj film i tak posłuchałam a propos tego, mm, nowego, nawet nie wiem jak to nazwać, słuchajcie. Zaczęła Olga w zasadzie, gdzie wrzuciła na Instagram po prostu zapytanie, co ludzie o niej sądzą i potem nagrała taki film. I ja widziałam, że u ludzi takie filmy się pojawiły i słuchajcie, ja nie widziałam ani jednego. Natomiast jak ktoś tam wrzucał jakieś takie mm, fragmenty tego, co tam ludzie pisali, tak, co myślą faktycznie o tej osobie, to pomyślałam, to jest ciekawe, ciekawe, jakbym tak wrzuciła takie pytanie, co ludzie o mnie myślą. Ale po pierwsze, nie obrażając nikogo, pomyślałam, że w sumie to co mnie to obchodzi. I wiecie, niektórzy mogą myśleć dobrze, niektórzy mogą myśleć źle i po co mi to czytać tak naprawdę? No jakby wiadomo, że różne są zdania i różne są opinie, tak jak zawsze. To po pierwsze. A po drugie pomyślałam, że w sumie co w tym takiego ciekawego? Mm, no i tak, i szybko mi odeszła właśnie chęć na to, a jeszcze właśnie Ola poruszyła wczoraj ten, ten temat i powiedziała, że ona nie będzie nagrywała tego filmu, bo jej się wydaje to takie bez sensu. Słuchajcie, jak ciemno się zrobiło, ja nie wiem, czy to od tych zasłon? Nie, po prostu już słońce zachodzi. No, mm, także powiem wam, że ja nawet nie widziałam ani jednego takiego filmu i wydawało mi się to ciekawe, a z drugiej strony takie niewiele wnoszące, powiem. No taka może powiedzmy to jest rozrywka, tak? Dla zabicia czasu, jakiś taki filmik po prostu o tym, co ktoś myśli i pewnie ktoś na to odpowiada, tak? Czy tak jest, czy tak nie jest, no ale to wszystko jest w takiej sferze domysłów i, i, i wiecie, no a nieważne. No, także, także tak, chciałam wam powiedzieć. Ja chyba już zrobiłam wszystko, co zaplanowałam na ten dzień, co mnie bardzo cieszy, bo, mm, bo mogę teraz odpoczywać i mogę w końcu usiąść z książką, którą bardzo chcę poczytać w końcu. A, jeszcze kosmetyki jeszcze muszę poukładać w pudełeczko. Kupiłam takie fajne pudełko, ale to wam może później pokażę, jak zacznę układać kosmetyki jeszcze, także idę podładować baterię, zjem coś w końcu, bo faktycznie zapomniałam, że obiad muszę jeszcze zjeść. No, a potem się do Was odezwę.
Don't make me look back no more. Try to make me fall, yeah. Don't make me look back no more.
Przyszedł ten moment, zabieram się za ogarnięcie tego, co się tutaj dzieje w ogóle. A z pomocą <laughs> przyjdzie mi ten pojemnik. To jest pojemnik z Muji, z takimi dwoma szufladkami. I kupiłam go, słuchajcie, w sklepie, bo był tańszy niż w internecie. To znaczy w internecie są też inne organizery, ale uważam, że tam był tańszy, więc dlatego też go kupiłam. On ma takie, tak jak mówię, dwie szufladki, więc postaramy się zaraz wszystko to, co tutaj leży, gdzieś upchnąć. <laughs> Nie no, po prostu poukładam to w tych szufladkach i zobaczymy, jak będzie to wszystko wyglądać, bo chwilowo jest tak, no, tak nie mogę. No dobra, trochę jest lepiej. Tu stoją rzeczy, które się nie zmieściły. Tutaj w szufladkach pochowałam na razie wszystko to, co tutaj leży, ale to na pewno będzie rotować, dlatego że niektóre rzeczy się, wiecie, kończą i No i tak, i to jest w ogóle taka, mm, taka opcja, że można, o, podnieść to sobie. Nie widać. <laughs> Podnieść i tutaj po prostu jest szufladka, ale to może być tak, że wiecie, dlatego włożyłam tutaj ten puder, bo on się do końca nie mieści. I jak zamykam to, to widzicie, jest tutaj trochę przerwy, ale no, lepiej, żeby on był tutaj niż na zewnątrz, więc kładę sobie tutaj chusteczki i słuchajcie, no tak, tutaj stoją te rzeczy do zużycia, tutaj jakieś pojemniki, no to wiecie, z czasem to zniknie, ale no, <laughs> dajmy sobie trochę czasu. Tu mam y, próbki na noc, więc sobie je wezmę do łazienki. To muszę umyć, a to mogę wyrzucić. Tu mam Fenty Beauty, ten podkład, cały czas próbkę z numerem sto pięćdziesiąt, ale wiem, że sto czterdzieści jest dla mnie. Nie wiem, czemu to trzymam. Tak samo jak nie wiem, czemu trzymam, słuchajcie, puste opakowania. Czy wy też tak macie? Znalazłam tutaj właśnie takie pudełka, co prawda od rzeczy, które bardzo lubię, więc nie wiem, może chodzi o sentyment. <laughs> Natomiast, wiecie, błyszczyk z Fenty Beauty, no bardzo ładne są te opakowania, no to są po prostu tekturowe opakowania, więc nie wiem, chyba tak stwierdziłam, że zatrzymam je na chwilę i tak trochę ta chwila się przedłużyła, więc tu są moje kremy C C z It Cosmetics, no i super e, pomadko, pomadka w zasadzie taka zastygająca z Too Faced, ale no to wszystko idzie, wiecie, do kosza. I znalazłam jeszcze próbkę perfum Chloe. Nie wiem, co to jest za zapach. Całkiem ładne, powiem szczerze. Popsikałam się i są takie ładne, świeże, ale no raczej nie planuję zakupu, także o, tak to wygląda. Trochę więcej miejsca się zrobiło. Tak jak widać, widać to chyba w aparacie, na żywo trochę mniej. Um, no, że to już jest trochę brudne od makijażu, bo te filcowe rzeczy bardzo się brudzą i jak na tym leżą kosmetyki, to niestety się brudzą, ale jeżeli to jest takie brudne, to się zastanawiam, jakie byłoby brudne to biurko, gdyby nie ten filc. Także no, tak to wygląda. Nie będę Wam mówiła o zużyciach, bo o tym będzie w innym filmie, ale dobrze mi idzie na razie. No i tak, dobra, tu posprzątane, to teraz łazienka. No i tak to wygląda. Tu są rzeczy, tu są jakieś rzeczy. I ja to wszystko muszę poukładać i tu mam te pojemniki akrylowe. Jest ich więcej, tylko muszę się zastanowić, jak je tutaj, wiecie, co w nie pochować. Wszystko się udało. Wszystko jest w szufladzie. Nie wykorzystałam wszystkich pojemników jeszcze i trochę tutaj, wiecie, trochę jest miejsca. Wcześniej było tak, że wszystko jakoś tak tutaj pasowało, bo używałam takich papierowych pojemników z różnych pudełek, ale teraz tak, tu mam rzeczy do brwi, tu mam maseczki, jakieś takie jednorazowe rzeczy, jakieś rękawiczki, maseczki, pielęgnacja i rzeczy do pielęgnacji jamy ustnej. Także, no tu są maseczki, kremy i różne takie rzeczy, ale powiem Wam, że przy okazji, przy ogarnianiu tych rzeczy jest tu dużo takich rzeczy, które myślę będą wytypowane do projektu Zero, także myślę, że to będzie taki, taki rok, że trzeba będzie się pozbyć niektórych rzeczy, więc powoli, powoli będzie tego myślę coraz mniej, a na razie tak to się prezentuje. Wszystko się zmieściło.
No i zamykamy, proszę. I już. I to to. Hej, przychodzę się do Was pożegnać już w zasadzie, bo cały dzień coś robię. Mam wrażenie, że cały dzień latam z tym aparatem i ciągle coś robię. Więc przyszedł ten moment, że już będę odpoczywać. Także wszystko jest już zrobione, wszystko co zaplanowałam, a nawet i pewnie więcej niż zaplanowałam, więc jestem bardzo zadowolona. W ogóle to był super weekend. Bardzo fajny czas, więc jestem taka... Znaczy już jestem trochę zmęczona, już odczuwam to, że w ogóle wcześniej wstałam, więc jestem zmęczona, w ogóle niewyspana jestem od kilku dni, bo w piątek była u mnie koleżanka, więc <laughs> siedziała do późna, akurat w piątek miałam taki wolny, luźny wieczór, więc e, super. No i w sobotę wczoraj w zasadzie, wiecie, cały dzień poza domem, potem jak przyjechałam, to też e, przysnęło mi się, ale potem już jak się obudziłam, to siedziałam później do nocy i robiłam różne rzeczy, także trochę jestem niewyspana, mm, ale już teraz przyszedł ten moment, że będę już odpoczywać, już nic nie muszę, już wszystko zrobiłam naprawdę, co miałam zrobić, albo i nawet więcej, więc e, będę już teraz tylko odpoczywać, teraz już same przyjemności. Także mam nadzieję, że miło spędziliście weekend, że vlog Wam się podobał, także cóż mi pozostaje, żegnam się z Wami, do zobaczenia do następnych vlogów. I tak, mam nadzieję, że miło spędziliście dzień. Nie wiem, kiedy ten vlog się pojawi, ale życzę Wam również miłego dnia, także do zobaczenia do następnych vlogów, które nie wiem, kiedy się pojawią, ale na pewno będą. Także do zobaczenia, pa!